Przy wielu obowiązkach na głowie często zdarza się zapomnieć oddzwonić do kogoś. Problem ten ma rozwiązać Missed Call Reminder, aplikacja przypominająca o nieodebranych połączeniach czy wiadomościach. W polskojęzycznym menu odnajdziemy funkcję uaktywniania programu, listę numerów, o których będzie nas informować Reminder i kilka ustawień. Wybieramy na przykład, jaki rodzaj kontaktu ma być sygnalizowany i w jaki sposób. Tutaj brawa za bogactwo wyboru. Aplikacja może to czynić poprzez dźwięk, wibracje, rozjaśnienie ekranu czy diodę L E D. Dalej wspólne ustawienia. Długość przypomnienia, cykliczność i maksymalny czas powiadamiania. Przy odpowiednim skonfigurowaniu tych opcji nasz smartfon będzie tak natarczywy, że nie sposób będzie nie oddzwonić czy nie odpisać. Przypomnienie pojawia się w pasku powiadomień. Dzięki odpowiednio wykorzystanym funkcjonalnościom naszych smartfonów Missed Call Reminder naprawdę działa. Bogate ustawienia pozwalają na pełną personalizację, a proste menu nie sprawi nikomu problemu. Minimalne zarzuty, jakie mamy, to brak widgetu pozwalającego na szybszy dostęp do ustawień i brak integracji aplikacji z powiadomieniami e-mail, które przecież stają się podstawową formą kontaktu.